Siema, witajcie, tu Raku. To jest pierwszy film z serii, w której będę nagrywał ciekawe według mnie momenty z Wiedźmina dwójki. Przechodzę teraz tą grę pierwszy raz, właśnie się w nią zaopatrzyłem. Będzie to gra na trudnym poziomie. No i sukcesywnie przechodząc będę wrzucał ciekawe momenty, no ciekawe rzeczy, które mi się tu przydarzą i takie rzeczy, które myślę, że będzie się miło oglądać. Będę je nagrywał i wrzucał w tej serii. I tu właśnie przed chwilą przechodziłem i fajny moment był, to jest dopiero początek gry.
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
W lesie muszą być szlaki.
W lesie rządzi Iorweth.
Iorweth to tam przywódca Scoia'tael, czyli tych wiewiórek. My jesteśmy teraz jakby w ich... No oni tutaj mają swoje siedziby.
Wiesz, gdzie jesteśmy?
W lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendowi kilka lat temu. Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Jestem zachwycony ogólnie tą grafiką.
Słyszycie? Śmierdzi elfem.
Piękna jest. Gram na ultra ustawieniach. Wiem, że trochę klatkuję jak nagrywam. W sensie spada nawet czasem do 20 klatek na sekundę, ale wolę mieć piękną grafikę niż mieć płynną mega grę. Tu spotykamy przywódcę Scoia'tael,
To...
tego Jorita, czy jak mu tam.
Vernon Roche!
Od kiedy wie...
No i trzeba tu z nim
Nie o...
Właśnie jedni...
pogadać. Ja to ominę, żeby dojść do tego momentu od razu,
Jest...
W tak ten...
Kolejny...
jak się coś zacznie dziać.
Nie o rasę tu chodzi, ale na...
Te czasy...
Kogo chce?
Dość chędożenia! Zdychaj! Parle!
Adam Quen Spars Telorwa.
To chyba powinno wystarczyć. W porządku, Triss?
Piękne.
Triss nam zasłabła.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą!
Ale na szczęście jej tarcza ciągle się trzyma.
Geralt! Czar dalej działa! Nie oddalaj się!
Co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę Flotsam.
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roche?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję.
Nie mogę wychodzić poza tarczę.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim. Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy.
Bo wtedy właśnie oni, łucznicy, będą mnie trafiać.
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować.
Jesteś cała?
Tak, w porządku.
O, za dużo ich tu.
Syny.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty.
O shit.
Gdzie jest ta cholerna przystań?
Dobra, jakoś poradziliśmy, ale to nie koniec.
Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy z tego cało.
Jest przystań.
Triss, bariera blednie. Triss?
Szybciej!
Jeszcze trochę magii, tylko troszeczkę. Geralt, zabij ich wreszcie!
Idźcie szybciej. Bariera jest coraz mniejsza. Triss już traci siły. Kurde, musimy dotrzeć szybko. Czy jeszcze jakieś wiewiórki przybiegną?
Wiewiórki atakują! Alarm! Wiewiórki! Mają magów! Przygotować się!
O, i doszli.
Znasz go?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta. Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, Elfie. Znam sposób na Geralta.
Och, za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Widziałeś?
Tak, Iorweth i królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem Wiedźminem.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
Aha, a ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci. Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś. Tam karczma, zamtus, odpocznieta.
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza. Bywaj zdrów!
Kupiec korzenny, podejrzany.
No i tu będziemy kontynuować już naszą rozgrywkę. Dalej już oczywiście nie będę nagrywał, chyba że będzie coś ciekawego, to później to nagram w osobnym filmie. I chyba tyle. Jeśli macie jakieś propozycje, jeśli wam się to w ogóle podoba, to subskrybujcie i piszcie swoje opinie. Ja będę przechodził tą grę, to będę wrzucał kolejny filmik. No i tyle na tą chwilę. Na razie, trzymajcie się.